Cieniu wilków kryj, świat za progiem krwawy, zły.
I jak się tu dostałeś?
Przypłynąłem, jak to na wyspę. Skąd się tu wzięły te wszystkie upiory? Ostatni raz widziałem coś takiego pod Vergen, jak...
Znikąd! Znikąd właśnie! Latarnia nagle zgasła i wiatr nagle ustał. Od tego wszystko się zaczęło. Wróciłem tu po olej. Wychodzę przed dom, patrzę, mgła się unosi. A we mgle sylwetki. I na mnie idą. Wpadam do środka. Zasuwam skobel i słyszę, jakby ktoś szeptał moje imię. Mikial! Mikial! Wyglądam. Upiór. Większy niż reszta. I takie zimno od niego biło, że aż szyby zaszły szronem.
Mogę spróbować ci pomóc, ale najpierw dwa pytania.
Może być ich i sto, bylebyś mnie stąd wyciągnął.
Te duchy nie pojawiły się bez powodu. Coś je na tę wyspę zwabiło. Jakieś pomysły?
Nie mam pojęcia. Tu przecież nic nie ma. Latarnia, moja chata, a poza tym gołe skały. Nawet utopce wiedzą, że na Eldbergu nie mają czego szukać.
Ten upiór. Powiedz mi o nim coś więcej.
On... On był jakby bardziej rozumny niż reszta. Jakby wiedział. Wszystko wiedział. Niezbyt to wam chyba pomoże, co? Wybaczcie, ale widziałem go tylko raz. Potem gdzieś zniknął.
Dziwne to wszystko. Muszę się rozejrzeć.
To weźcie klucz do latarni, jakbyście chcieli i tam rzucić okiem. Albo się przed czym schronić.
Co za smród.
Symbole spętania manifestują się jako wyraz skupionej złej woli. A więc klątwa, to ona trzyma tutaj upiory. Pokutnik. Dobrze, że na razie mi się nie objawił. W tej mgle i ciemnościach nie da rady go zabić. Trzeba rozpalić w latarni. Jeśli to Mikial jest przeklęty, to klątwa wiąże go z tym miejscem. Tylko on może rozpalić ogień, który przełamie zaklęcie. Jakieś pismo. No proszę. Najciemniej pod latarnią.
O, to tylko wy. Coście żeście dowiedzieli.
Okazuje się, że wyspę nawiedza pokutnik. To duch, który karze za złe uczynki, za zbrodnie. Takie jak ściąganie statków na skały, żeby je potem obrabować. Nie wykręcaj się. Znalazłem list.
I tak co i raz jakiś drakar zatonie. Tak już jest na morzu. A jak się przy wyspie rozbije, to chociaż towar na marne nie pójdzie.
Wrócimy do tego później. Najpierw musisz mi pomóc.
A, ale jak? Wojownik ze mnie żaden.
Domyślam się, ale na tobie i na tym miejscu ciąży klątwa. I tylko ty możesz ją zdjąć. Musisz rozpalić ogień w latarni, bo dopóki wyspę spowieją ciemności, pokutnik jest niepokonany.
Jeśli stąd wyjdę, ten upiór mnie zabije. Czuję to. M- może sam byś...
Będę cię osłaniał. Przestań szukać wymówek, tylko bierz oliwę do lampy i chodź, zanim się rozmyślę.
O, patrz! Tam to on!
Widzę przecież. Nie drzyj się, tylko rozpal w latarni i pamiętaj, jak nawalisz, pokutnik najpierw zabije mnie, a potem ciebie. Pośpiesz się! Nie wiem, jak długo tu wytrzymam.
Bydlaku. Latarnia znów świeci. Wreszcie, teraz możemy przejść do rzeczy.
U udało się?
Udało, ale to wcale nie znaczy, że wyspa jest bezpieczna, bo jesteś na niej ty, latarnik, który ściąga statki na skały.
To, to był błąd. Teraz to rozumiem. Klnę się na Freję i wszystkich bogów kontynentu. Już nigdy więcej.
Ta, nigdy więcej, bo jak tylko skończymy rozmowę, spakujesz się i wyjedziesz na zawsze. Rozumiesz?
Kiedy ja... Mhm. Rozumiem.
Jak łazisz?
Zobacz no, co morze wyrzuciło. Ej, ty! Do którego klanu należysz?
Do żadnego. Jestem z kontynentu.
Tu piją tylko wojowie ze Skellige.
To co wy tu robicie? Na wojów mi nie wyglądacie, prędzej na pastuchów.
Na Skellige każdy rodzi się wojem, choćby przyszedł na świat w szałasie.
Ale ty tego nie rozumiesz. Na kontynencie każdy jest czyimś tralem, do kogoś się łasi, jak pies, co pod stołem oresztki skomle.
Kto podróżnego pod dach nie przyjmie, ten hańbą się okrywa i wstydem. Ojciec was nie uczył?
Uważaj, co mówisz o moim ojcu, Jorund, bo pójdziesz spać pod kurhanem.
A ty, obcy, zapamiętaj, to nie Kaer Trolde, a my nie An Craite. Nie chcemy tu gości. Tfu!
Ciebie podróżni nie drażnią?
Drażnią mnie głupcy, niezależnie od tego, skąd pochodzą.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Jorund, syn Sigwalda. Jak nie masz z kim wypić, usiądź ze mną. Podzielę się miodem i opowieścią.
Mmm, a któż to?
Tak, Geralt?
Zabiłem potwora z latarni. To był pokutnik. Wyjątkowo groźny rodzaj upiora i wyjątkowo rzadki.
To skąd się wziął na Eldbergu? To zawsze była spokojna wyspa. Nawet syreny gniazd tam nie wiły.
Ktoś popełnił tam jakąś zbrodnię, coś strasznego. Krótko mówiąc, musicie poszukać nowego latarnika. Ale mniejsza z tym. Przejdźmy do następnego punktu mojej nagrody.
A proszę, przygotowałem zawczasu. Zasłużyłeś na każdą monetę. I kolejkę! Twoje zdrowie!
Rzadko wzbudzam aż taką sensację. Chyba nieczęsto macie tu gości z kontynentu.
Ano je! Jak już ktoś z Temerii czy Redanii odważy się przypłynąć na Skellige, to zawija do Kaer Trolde. Bo tam port dobry, kupców sporo i jarl, który patrzy na obcych łaskawszym okiem.
Ci dwaj, którzy mnie zaczepili. Co to za jedni?
Kory i Kraki, same z nimi kłopoty. Tak jak z Leifem, ich ojcem.
Jakaś ciekawa postać?
Zależy. Jeśli interesują cię kłamcy i tchórze, to bardzo.
Bywaj.